Zanim apostołowie rozbiegną się po świecie z dobrą nowiną o tym, że Bóg jest większy niż śmierć, muszą doświadczyć tego, o czym będą mówić. Jezus więc przychodzi do nich zamkniętych, obolałych i kładzie się balsamem swojego przebaczenia na ich poranione serca. Przynosi nową jakość życia, pokazuje, że jest przy nich pomimo ich zamknięcia. Pokazuje swoje rany i pokazuje swoje serce, jednocześnie objawia im zaufanie, jakie do nich nosi. Zaufanie, wiarę w to, że są dla niego na tyle cenni, na tyle ważni, że chce dla nich być. Apostołowie, doświadczając otwartości Jezusa, doświadczając też no, tego tchnienia, które Jezus im przynosi, mogą zawołać: Jezu, ufam Tobie, nie ufam swojej sprawiedliwości, nie ufam swojej sile, tego nie ma. To w zderzeniu z grzechem, z biedą, pryska jak bańka mydlana: Mogę być, mogę żyć, dlatego że ufam Tobie.